Witam, z tej strony ja, Gamzi. Dzisiaj sobie wbijamy 30 tysięcy. Brakuje dwóch winków. No zobaczymy, jak to będzie. No i mam nadzieję, że wbijemy to. Dobra, nie wiem. Poko. No zobaczymy. Ja na tej mapie w sumie Poko wbijałem, zapomniałem. No ale no nie wiem, nie wiem. Nie mam Gina. Okej, okej. Nie no, mamy szansę, bo ja już... Teraz nie jest źle, nie jest źle. Mamy pierwsze oblężenie, ale zawsze to ostatnie, albo to drugie oblężenie, bo pierwsze oblężenie się tak średnio liczy. Chociaż oznacza to, kto dominuje. No tutaj nie muszę celować. Poko niestety. Myk, dobra, leży. Nie no, idzie dobrze, idzie bardzo dobrze. <laughs> Nie wiem czemu, ja tak się skupiam wagę na tym, czy to wygram, ale po prostu chcę. Chcę w końcu to wygrać. W ogóle ja go wziąłem na hita. No ja nawet nie spodziewałem się, że on tam jest. Dobra, mnie przyciągnie. No, padłem. I ciekawe, czy teraz rozwalimy. Mamy 10. poziom, a to coś może dać. Dobra, nie, to nie ma szans, że my rozwalimy. I my im 0% zadaliśmy, no super. Witam, witam. Leży. Nie no, wygramy, wygramy, wygramy. No niezbycie nie mamy szans. No ja te gadżety marnuję. No już można powiedzieć, że wygraliśmy. Teraz wystarczy czekać. I czekać. No więc wygraliśmy. I widzimy się w następnej runda. Jest ostatnia. Teraz pytanie, czy my ją wygramy. O, Sandra. Zobaczmy, co tu się dzieje. Sandra widzę, że niezbyt oro robi teraz. Ale dobra, pokonała, pokonała. Tutaj to wróżę, że to jest wielki gracz. Dobra, spokojnie, spokojnie. Na razie wygrali. Ale to pewnie przez to, że cheatują. Nie idzie źle. Leżą wszyscy. Dawaj, Sandra, ulta! Dobrze, dobrze, moja szkoła. <laughs> TNT Leone. To nieźle.
Spokojnie. Ja zginę teraz. Nie, dobra, nie. I co ja robię? Ja się muszę zdecydować, gdzie ja chcę iść. I czemu ja utajmuję, ale przynajmniej trafiłem. No i teraz znowu przegramy. Tak. Tak. Co, ja nie wbiję tych 30 tysięcy, nie? No nie wbiję. Ale wy za to możecie wbić na Discorda. Link w opisie. I do klubu. Dam ziomki. Aż ten gadżet dam, niech będzie. I teraz musimy po prostu wygrać środek, bo jak nie wygramy... Dobra, jeden leży. Sandra. TNT Leone. Olo. O. Oro, nie Olo. Dobra, mamy 10, mamy 10, mamy 10, mamy 10. Spokojnie, spokojnie. No ale zawsze możemy się obronić. Chociaż trzy trowerzy. W sensie dwa trowery. I proszę, dobra, żyję. Dwa trowery mają. I muszę się bronić przed botem, który ma 12. No duże szanse, że to wygramy. A ja coś mówiłem, że nie wbiję.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Dobra, i Frank.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Dobra, wygraliśmy.
Pora.
No i pięknie. A więc mamy już 30 tysięcy. Ja dziękuję wam za oglądanie odcinka. No i co? Trzymajcie się.